Na dzisiejszy koncert postanowiłam wybrać utwory, które wyjątkowo pasują do instrumentu. Instrument jest duży, posiada duże możliwości brzmieniowe, ma dużo registrów i bardziej kieruje się w stronę muzyki późniejszej, czyli muzyki XIX i XX wieku, tudzież XXI wieku. Natomiast ja skoncentrowałam się na muzyce niemieckiego romantyzmu i francuskiego romantyzmu. Były też utwory z XX wieku. Także nie był to pełen jakby przekrojowy program, tak jak często możemy słyszeć utwory Sebastiana Bacha, które znają prawdopodobnie wszyscy, tudzież klasycyzmu, więc był to z całą pewnością repertuar trochę późniejszy. Jestem wykładowcą na Uniwersytecie Muzycznym w Grazu w Austrii i zajmuję się, uczę bardzo wielu różnych przedmiotów, wszystkie są związane z organami, czyli są to organy główne, jest to kameralistyka, czyli to znaczy organy plus jakiś instrument, czy to skrzypce, czy trąbka, czy obój. Pracuję też dużo z młodzieżą i prowadzę też pilotażowy projekt dla dzieci. Być może nie wszyscy jeszcze słyszeli, że dzieci mogą się uczyć gry na organach już bardzo wcześnie. Moja najmłodsza uczennica miała 4 lata, także to jest jednak pewna nowość mimo wszystko w świecie organowym. Natomiast my mamy już na uniwersytecie pewne rozwiązania, które powodują, że dzieci mogą łatwiej zacząć grać na organach, który jest jednak kojarzony z wielkim instrumentem. Natomiast dzieci w wieku 4, 5, 6 lat mogą już zaczynać również z grą na pedale. Wydaje mi się, że to jest pewna droga do tego, jak można również propagować i pokazywać młodszym pokoleniom, czym są organy i jakie mają możliwości brzmieniowe, ponieważ organy mogą wszystko, czyli my możemy też grać na przykład muzykę symfoniczną, czyli potrzebujemy całą orkiestrę, natomiast istnieje coś takiego jak transkrypcja, czym ja też się zajmuję. Wymaga to oczywiście dużego nakładu pracy, ale organy, potrzebujemy tutaj z całą pewnością większych organów, przynajmniej 3-4 manuałowych, symfonicznych organów z pełną paletą brzmieniową i wtedy rzeczywiście te transkrypcje możemy sobie pozwolić na tego rodzaju eksperymenty. Uważam, że jest to bardzo, bardzo ciekawe doświadczenie. Oczywiście wiele osób Nigdy nie widziało na oczy organów, więc też ciężko, ciężko sobie wyobrazić. Niektórzy słyszeli coś być może, jeśli chodzą na mszę świętą, jeśli nie chodzą, to w zasadzie z reguły nie mają kontaktu jakby z tym instrumentem, chyba że przypadkiem trafią na jakiś koncert. Więc wydaje mi się, że tutaj jest ogromne pole do działania, czyli co możemy zrobić, żeby ten instrument po prostu pokazać w jak najlepszy możliwy sposób, czyli również poprzez pokazywanie różnych możliwości brzmieniowych instrumentu, dobór odpowiedniego repertuaru, również poprzez propagowanie, pokazywanie być może takich krótszych prezentacji, organizowanie krótszych koncertów właśnie dla dzieci i młodzieży, bo od tego jakby momentu się zaczyna, prawda? Więc tak naprawdę tutaj widzę ogromny potencjał. I potem ja sama nie wiedziałam de facto, jak wyglądają organy, jak zaczynałam grać. W wieku 14 lat dopiero, bo wtedy była to norma, czyli trzeba było grać na fortepianie kilka lat, żeby można było zacząć nauczyć się grać na organach. Więc ja kojarzyłam, że coś takiego jest w kościele, natomiast to, że organy mają pedał, jeszcze wtedy nie wiedziałam, dowiedziałam się podczas pierwszej lekcji, co było jednak jakąś tam niespodzianką, ale w zasadzie po tej pierwszej lekcji ja wiedziałam, że to jest instrument dla mnie, czyli wydaje mi się, że jeśli chodzi o samą naukę gry na instrumencie, to jak z każdym innym, czyli fortepian, obój, skrzypce, przede wszystkim jeśli chodzi o dzieci, czy sam dźwięk instrumentu powoduje u nas to, że my chcemy się na nim uczyć grać, czy być może jednak warto poszukać gdzie indziej. To jest jakby, wydaje mi się, istotny czynnik. Co do popularności, oczywiście jeśli mówimy o muzyce popularnej, tak, to jest ogromna branża, muzyka klasyczna. Wydaje mi się, że nie powinniśmy tego porównywać, bo to są jakby zupełnie inne rzeczy, prawda? Natomiast nie widzę przeciwwskazań, żeby na przykład elementów muzyki popularnej, czyli znane melodie, transkrybować na organy, tudzież opracowywać własne, tworzyć własne kompozycje na podstawie znanych melodii z muzyki pop. I oczywiście staramy się robić to jakby już, wiadomo, po kilku czy kilkunastu latach studiów, nie mówiąc o wcześniejszej edukacji, z reguły mamy jakieś pojęcie o komponowaniu, mniejsze lub większe, więc tutaj można się skierować również w tą stronę, czyli próbujemy również znając wspólne elementy i pokazać, jak może to zabrzmieć u nas.